Witam wszystkich na kanale Duży Fiat. Słuchajcie, dzisiaj przejażdżka po naprawie. Pogoda trochę się spierniczyła, bo leje deszcz. Znaczy leje to złe słowo, raz pada, raz nie pada, ale generalnie pada coś. Więc nie wiem, czy to będzie na zdrowie dla tego auta, ale zamierzam nim pojechać. Mam do przejechania z siedemdziesiąt kilometrów, myślę, że będzie, bo nie wiem dokładnie. I przy okazji sprawdzić, jak on się zachowa po mojej naprawie, a przede wszystkim też go rozruszać. I teraz tak, tu mam taki myk, że te wycieraczki też nie mam czasu tego zrobić, jakbym chciał, ale może najpierw zobaczmy, czy w ogóle zapali, bo nie jeździłem nim długo, a ostatnio był uruchamiany, jak go naprawiłem, czyli ze dwa trzy tygodnie temu, nie pamiętam już nawet dokładnie. Więc spróbujmy go odpalić, zobaczymy, czy on w ogóle zapali. Mhm. Nie chcę. Poczekajcie, kurwa, jak to było? A. Nie, to nie to. Poszedł. Poszedł, poszedł. E, też tu muszę zrobić taki myk, bo tu jest jakaś rzeźba zrobiona z pompą paliwa, że jest dołożona druga pompka, jakieś zawory zwrotne, więc też to muszę powypierdalać i zrobić tak jak trzeba. Dobra, sprawdźmy, czy w ogóle wycieraczki działają. Coś tam się rusza. Niech pochodzą chwilę, się rozruszają. Jeszcze mnie jedna rzecz ciekawi, czy tu jest w zapalniczce prąd, czy ja mam możliwość ładowania telefonu, bo muszę pojechać z nawigacją i tak nie do końca jestem pewny, czy mi starczy baterii. Dupa nie ma. osiemdziesiąt procent mam, ładowarka nie działa. Chyba że jest jeszcze myk z zepsutej ładowarki. Zaraz wezmę drugą, zobaczę. Dobra, wycieraczki chodzą.
Zdjąłem trochę ssania. Czekajcie, tu mam do tego gniazda? Tu nie mam do gniazda. To chuj, co nie sprawdzę, ale tam jest jeszcze radio jakieś. To może z radia sobie wezmę. Dobra, ja wyjeżdżam, widzimy się już jak będę jechał. Na liczniku jest teraz... O, kurwa, człowiek ślepy. trzydzieści cztery dwieście siedemdziesiąt dwa. Zobaczymy, ile będzie, jak wrócę. Widzimy się potem. Jak na razie radzimy sobie dobrze. dwadzieścia cztery kilometry jeszcze mi pokazuje, a w sumie mi pokazało chyba dwadzieścia dziewięć. Czyli będzie w obydwie sześćdziesiąt. Muszę się pilnować oczywiście, bo to nie jest tak super, hiper, że są A B S-y i inne cudawianki. Ale spoko, jedziemy sobie. To jest właśnie trasa toruńska. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie bardziej zawalona niż jak na trasę toruńską. Taritata, taritata. Powiem wam, po co jadę w te miejsce. Jadę do znajomego, który jest mechanikiem, bo potrzebuję, żeby ktoś mi ustawił zapłon na lampę w tym aucie. Bo jest taki, bo jest taki objaw, że jak na przykład jadę dziewięćdziesiąt czy tam osiemdziesiąt, coś w ten deseń, taka prędkość i zdejmę nogę z gazu, to potrafi mi strzelić w wydech. I po mojemu to jest źle ustawiony zapłon, więc <clears throat> by pasowało ten zapłon ustawić. I o ile on jest mechanikiem młodego pokolenia, czyli mojego, to ja tak mówię młodego, to może takiej lampy nie mieć. Ale jego ojciec mechanik od dziada pradziada to robił tylko Fiaty i Polonezy, więc on taką lampę może mieć. I to jest osoba, która może mi pomóc w tej kwestii, bo, e, bo może mi ten zapłon ustawić. Także ja sobie jadę dalej do niego i ten, i widzimy się potem.
Zostało mi cztery i pół kilometra do celu. Auto sprawuje się ok, więc myślę, że żadnych problemów nie będzie z powrotem do domu. <laughs> Aczkolwiek wiecie, to jest trzydziestosześcioletni samochód i można się wszystkiego spodziewać, ale my z szerszeniem żyjemy w zgodzie, więc jakoś dojedziemy. Także ja jadę, dowiem się, czy się da to załatwić, czy się nie da, czy muszę coś szukać i w drodze powrotnej dam wam znać. Także tymczasem pogoda nie rozpieszcza, właśnie wracam, zostało mi osiemnaście kilometrów do celu. Co zostało <laughs> ustalone? Ustalone zostało to, że e, zapłon trzeba ustawić. Żeby ustawić zapłon, jednak będę musiał kupić tą lampę, bo doszedłem do wniosku, że ona mi się i tak zawsze przyda i te pożyczanie jest bez sensu. <clears throat> A po drugie, muszę wymienić jeszcze kopułkę, palec rozdzielacza zapłonu i przed ustawieniem zapłonu jeszcze ustawić zawory. Taki jest plan na kolejne inwestycje przy Fiacie, że tak powiem. I na pewno muszę coś zrobić z wycieraczkami, ale to wam pokażę tam w którymś kolejnym filmiku, co ja muszę zrobić i dlaczego. Więc sobie jadę, wracam, wszystko jest w porządku. Włączę się jeszcze za jakiś czas. No i wracamy do domu, trzynaście kilometrów zostało. S osiem. Szkoda, że pada, bo tak trochę lipa. Trzycyfrówka na szafie. Trzycyfrówka prawie na szafie. Ciekawe, jakie spalanie jest w tym momencie, ale spalanie to sobie zmierzymy kiedy indziej, jak już się zbiornik napełni niechcący do pełna. O, sto pięć. Ciekawe, czy tu tyle wolno w ogóle. To chyba sto dwadzieścia wolno, z tego co pamiętam, ale tam było jakieś ograniczenie.
Tak, tak, kolego niedowiarku, pojedzie sto na godzinę, pojedzie. To jest a propos tych niektórych komentarzy pod filmikiem. Oczywiście nie pod tym filmikiem, pod, tylko pod innymi filmikami, które już weszły. Jadę sobie dalej, będziemy w kontakcie. No i dobra, auto zaparkowane na swoim miejscu. Przejechaliśmy wspólnie te około siedemdziesiąt kilometrów. Teraz jest na szafie trzydzieści cztery trzysta czterdzieści. Po mojemu to będzie tam, <clears throat> oczywiście ja po nawigacji, bo nie pamiętam tego pierwszego, jak przy wyjeżdżaniu około sześćdziesiąt cztery kilometry jest przejechane, wszystko działa. I jak zwykle wyszło parę mankamentów następnych do podrobienia, więc będziemy dłubać. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.